Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Panie i panowie, zbierzcie się tłumnie. Oto była, minęła, przeminęła. Wyprzedaż w Rossmannie minus czterdzieści procent. Pokażę wam rzeczy, które ja złowiłam. E, kupiłam trzy pary rzęs e, od Bor- Bourjois. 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 E, <laughs> nie znam francuskiego, sorry. E, więc trzy pary rzęs. E, jedne są takimi połówkami. To są te. Wszystkie zdjęcia potem znajdziecie na blogu, bo tak jest po prostu łatwiej, bo musiałam czekać pięć sekund, żebyście zobaczyli, przybliżyć, więc na, na blogu. Połówki, poczwórne małe kępki. To jest jak gdyby taka jedna rzęsa podzielona na cztery. Wtedy można sobie takie małe elementy doklejać. I jeszcze cały taki pasek ładnych rzęs. Kupiłam jeszcze szczotę, taką okrągłą, do modelowania włosów, bo już za jakiś czas przyszykuję Wam um, tutorial włosowy z takim prostym modelowaniem włosów na szczotę. Nauczyłam się tego w pracy i jest super łatwe. Z Bourjois dalej mam taką kredkę do ust, która w zasadzie jest pomadką. Pomadka, która jest kredką. Mam ją teraz na sobie. To jest coś w stylu takiego lip stain, ale jednocześnie jest trochę takim błyszczykiem. Bardzo lubię tą pomadkę, jest fajna. Kupiłam jeszcze z Max Factora Lipfinity. To jest taka bardzo trwała pomadka, y, która ma jeden i drugi um, krok. I pierwszym krokiem jest po prostu nałożenie koloru, a drugi to jest taki balsam. Tyle, że to jest ta, która się naprawdę najdłużej trzyma z tych takich trwałych y, i ja ją daję na przykład do, na śluby, bo wtedy wytrzymują najdłużej. Kupiłam jeszcze <laughs> z Bourjois kolejny, um, kolejny podkład. To jest akurat Healthy Mix. Po prostu, nie serum. Mam jeszcze ten, ten Hour Sleep Effect i on też jest super, więc kolejny podkład Bourjois, bo bardzo lubię. Z Revlonu mam rozświetlacz. Jest bardzo, bardzo ładny. Świetnie wygląda w połączeniu z podkładem, ale można go też nałożyć po prostu bez podkładu. Super. Ja mam rozświetlacze głównie w pudrze, więc kupiłam sobie też taki w płynie, bo to jest ważne. Dalej, Rimmel Apocalypse. Słyszałam różne opinie na temat tych pomadek, one podobno bardzo, bardzo wysuszają usta i ten kolor nie trzyma się zbyt długo, ale to jeszcze sprawdzę. <laughs> Stworzyła kolejną rzecz, to jest, kolejna rzecz to jest róż do policzków. Bardzo w ogóle lubię te róże, tylko zastanawiałam się, czy mam to kupić, bo mam już milion róży, ale skusiłam się, bo on ma bardzo ładny taki ym, różowy ze złotem. Różowy ze złotem, więc bardzo ładnie się mieni. Zresztą mam go teraz dzisiaj na policzkach, tylko nie nałożyłam go dużo. Z Bourjois kolejna rzecz to jest y, tusz do rzęs Ultra Curl. Um, podkręcające z taką fajną, wywiniętą szczoteczką. Bardzo lubię takie szczoteczki, więc stwierdziłam, że sobie wypróbuję.
Od L'Oreal Lumi Magique z tej serii, to jest korektor w takim pędzelku rozświetlający, też bardzo fajny, bo ma, nie jest brokatowy, tylko ma taką fajną perełkę delikatną, która bardzo ładnie rozświetla cienie pod oczami. Cienie, nie worki. Jest różnica. Dla worków to nie, dla cieni super. I ostatnimi rzeczami są dwa lakiery do paznokci do mojej kolekcji. Jak chcecie zobaczyć moją kolekcję lakierów, to tutaj wrzucę linka. Jeden jest od Rimmela, drugi jest od Astor i jest takim różowawym odcieniu, różowo-koralowym w zasadzie, a ten jest takim taupe, czyli coś między brązem a szarością. To stwierdziłam, że mi się fajnie przyda na przykład do jakichś wzorków w stylu, jak będę robić zwierzątka na przykład, to do jakichś uszków, nosków, języczków, a, a to tak po prostu jest fajny kolor. No, więc to wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy. Tak jak już wspomniałam, link e, będzie pod spodem do mojego bloga, gdzie tam umieszczę zdjęcia, jakieś tam swatche i podzielcie się tym, co wykupiliście, bo już widziałam na Twitterze, na Instagramie, że się obkupiłyście tymi rzeczami, więc jeżeli macie jakieś zakupy, to wpiszcie pod spodem, może któraś z was kupiła to, co ja tutaj <laughs> zebrałam sobie. No i powiedzcie, jakie są wasze odczucia na temat tych rzeczy. Do zobaczenia w następnym filmie i pamiętajcie, żeby zajrzeć na bloga.